Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Efekt Wytrwałości. W końcu po 3 miesiącach możemy już Wam pokazać efekt końcowy, efekt wytrwałości właśnie remontu mieszkania. Zapraszam. Troszkę się tutaj zmieniło, jak sami możecie zobaczyć. I jesteśmy dzisiaj z bohaterką całego tego zamieszania, z Niną, którą mieliście już okazję poznać.
Cześć.
Ja tutaj miałem swój bardzo mały udział, bo tak de facto moja rola sprowadziła się do tego, żeby troszkę przypilnować ekip i wyłożyć kasę. Natomiast całą bohaterką jest Nina. Tutaj znajdziecie link do jej strony, ma swoją stronę internetową, także bardzo serdecznie ją polecam, bo sami możecie zobaczyć, że efekty, które tutaj możecie właśnie zobaczyć na ekranie, są spektakularne i niesamowite. Nina, świetna robota. Pięknie.
Dziękuję Ci bardzo.
Jaką miałaś wizję na to mieszkanie i czy udało się to zrealizować?
Tak. Tak, większość rzeczy jak najbardziej udało się zrealizować. Założenie nasze było takie, że mówiliśmy od samego początku, że chcemy nawet mieć jasne ściany, prawda?
Mhm.
I mamy jasne ściany, mamy dodatki mocniejsze w postaci właśnie złotych, w postaci złotego koloru i czarnego, są takie nasze dominujące.
Mhm.
Złoty dlatego też, że ja osobiście też lubię złote kolory, ale ten złoty jest o tyle tutaj fajny, że on odbija światło, dodaje takiego też ciepła do wnętrzości, bo też do wnętrza, natomiast też zależało na tym, żeby to było oddać takie ciepło, aby to było takie mieszkanie niekoniecznie oczywiście eleganckie, ale domowe, przytulne, ponieważ wiemy o tym, że tutaj ma zamieszkać najemca, ktoś, kto będzie chciał tutaj swobodnie się czuć, jak w swoim domu, ale też nie chcieliśmy takiego, jak to tak zwanego miejsca jako babci, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Dlatego zależało na tym, żeby troszeczkę było tutaj takiej elegancji
Tak. I przede wszystkim to mieszkanie miało się wyróżniać na rynku.
i że dokładnie tak.
Mamy sytuację, jaką mamy, tych mieszkań jest teraz dużo, bo tak de facto nie mamy najmu krótkoterminowego. Te wszystkie mieszkania przeszły pod najem długoterminowy, więc konkurencja jest bardzo duża, więc musieliśmy zrobić coś, żeby to mieszkanie faktycznie przyciągało i się wyróżniało spośród innych mieszkań. I myślę, że ten efekt został osiągnięty. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. Tutaj możemy przejść teraz do kuchni.
Tutaj gdzieś będą wstawki, jak to wyglądało przed, typowo no, babcine mieszkanie, natomiast teraz mamy ładną, schludną, nowoczesną kuchnię, która jest po prostu rewelacyjna. Też możesz powiedzieć, przede wszystkim <laughs> te uchwyty robią robotę, naprawdę.
Tak. <laughs> Tak, wydaje się być kuchnia faktycznie prosta, natomiast, bo też zależało na tym, żeby zmieścić się w pewnym budżecie, dlatego dodatki w postaci właśnie złotych uchwytów, czy nawet lamp, które są również, one jakby faktycznie spełniają funkcję taką, że to mieszkanie się wyróżnia, bo można sobie wyobrazić mieszkanie, które nie ma tych dodatków, no to jest nudne, jest praktycznie niczym się nie wyróżnia, a małe takie drobne elementy właśnie, które są spójne z całością, czyli właśnie z salonem, korytarzem, właśnie dają taki elementu tego, który właśnie, na którym można zawiesić oko.
Mhm. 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 Tak, dokładnie.
<clears throat> Mhm.
Tutaj pomysłowo wykonany stoliczek. Generalnie kuchnia jest mała, ciasna, więc też trzeba było pokombinować z tymi szafkami, żeby tutaj wszystko się pomieściło.
Tak. Tak.
No ale udało się.
Zgadza się.
Mamy zmywarkę.
Tak, udało nam się zmieścić, prawda, tą zmywarkę naszą, chociaż były kłopoty, no właśnie, to jest ten element, gdzie tam te 90% udało nam się tę koncepcję jakby tutaj zamieścić, natomiast no, były pewne gdzieś tam problemy na etapie gdzieś tam już, czy dalej projektowym, czy wykonawczym, trochę już tak, bardziej wykonawczym.
Tak, troszkę było kłopotu z tym. Mhm. Wykonawczym, tak. Mhm. Ale postanowiliśmy, że ta zmywarka musi się pojawić w takim mieszkaniu, bo podejrzewam, że najemcy, którzy tutaj będą chcieli zamieszkać, no nawet taki pierdół jak właśnie brak zmywarki może przesądzić o tym, że tego mieszkania nie będą chcieli.
Tak. Tak.
Bo jak sobie pomyślą, że sami będą musieli ręcznie myć, to już obniża to prestiż tego mieszkania, więc musiała ta zmywarka się tu znaleźć, mimo że to było dosyć kłopotliwe, żeby ją tutaj umieścić.
Mhm. Zgadza się. Tak. Mhm.
Jedyne, co w sumie nie wymieniliśmy, to są okna i grzejniki.
Okna i grzejniki. Dokładnie.
Tak, te stare, żeliwne grzejniki de facto nie są zardzewiałe, więc postanowiliśmy, że zostaną.
Mhm. Są w pełni funkcjonalne.
Wymieniliśmy ten termostat, no bo był okropny.
Tak, tak. To termostat jest istotną rzeczą jednak, żeby móc <laughs> regulować sobie to, prawda, ogrzewanie.
No i tamten był stary babciny, okropny był, więc teraz troszkę unowocześniliśmy.
To dokładnie, tak, tak. Mamy miejsce na to, żeby móc właśnie sobie usiąść, w razie czego zjeść śniadanie szybkie w tym miejscu, jak i również miejsce jako dodatkowy też blat, to też jest bardzo, bardzo przydatne, także tutaj też staraliśmy się to wykorzystać.
Mhm.
Ogólnie pomieszczenie jest jasne, dlatego że mamy małe pomieszczenie, czyli jasne płytki, dodać właśnie takiej jasności i złote, czarne elementy.
Dokładnie. Dobrze, przejdziemy tam. Tutaj mamy przestrzeń, można powiedzieć, taką biurową, czyli mamy stolik, jakieś miejsce do pracy, tam jest oczywiście gniazdko do internetu.
Mhm.
Tutaj jest drugi stolik.
Tak. Mhm. Mhm.
No i przestrzeń, kanapa. Z tej kanapy też jesteś dumna, bo też udało się wyhaczyć.
Przestrzeń, tak. Tak. Zdecydowanie, zdecydowanie, słuchajcie, kanapa jest rewelacyjna, dlatego że materiał jest hydrofobowy, jest plamoodporny również i co jest, zgadza się dokładnie, bo to było naszym takim głównym celem, prawda?
Najemca odporny. <laughs> Tak.
Szukałam, szukałam, udało mi się znaleźć właśnie taką, gdzie mogliśmy ją zaprojektować, praktycznie znaleźć materiał taki, jaki chcieliśmy, zaprojektować odpowiednie też nóżki w bardzo dobrej cenie.
Mhm. No bo można powiedzieć, 1700 zł około.
1700 bodajże 99 zł.
Tak, tak, dokładnie. Ten dywanik też wyhaczony w promocji, ale świetnie się tutaj komponuje.
Również tak, zdecydowanie. <laughs>
Ładny stoliczek. Oczywiście kanapa jest funkcją spania, także tutaj nie dało się wcisnąć w sypialni.
Tak, rozkładana. Na pościel również jest miejsce jak najbardziej.
Tak. Tak, dokładnie.
I tutaj właśnie czekamy na obraz, który...
Jedna, jedyna rzecz, która jeszcze nie doszła. Jeden obraz mamy, drugi tutaj będzie zawieszony, ale jeszcze nie udało się go odebrać.
Tak. O. Dokładnie.
Dzisiaj o 13, za 2 godziny będzie kurier, a z Niemiec dojedzie do nas i to będzie już totalny finish.
Aż z Niemiec. Dokładnie. <laughs>
Przejdziemy jeszcze tutaj do łazienki.
Mhm.
Łazieneczka jest mała, ale na początku, jak tutaj już po posprzątaniu przyszliśmy, to stwierdziłem, że to jest chyba moje takie ulubione pomieszczenie. Chociaż teraz jak są te dodatki, to już nie mam ulubionego, bo wszystko mi się podoba. Ale ta łazienka jest dla mnie rewelacyjna.
Mhm.
Może dlatego, że sam takiej nie mam teraz w domu. Jakiś remont by się przydał, co nie, Karola?
Zdecydowanie. Zapraszam, zapraszam do remontu, słuchajcie, mieszkanie jak najbardziej. <laughs> Ja może wejdę sobie tutaj, słuchajcie, mamy trochę małe pomieszczenie, dlatego wejdę sobie pod prysznic po prostu.
Mhm.
To co tutaj, tak, jeżeli...
Rewelka. O takie było założenie. Walk-in, przede wszystkim żaden brodzik.
Tak, dokładnie.
Brodzik dla mnie jest tragiczny przynajmniej.
Tak.
Grzyb, brud, nie da się tego doczyścić.
Dokładnie.
Problem z rozwalającymi się drzwiczkami, odpadające elementy.
Mhm.
Tego naprawdę nie chcieliśmy, tylko mamy walk-in.
Dokładnie. Tak, dokładnie tak. I też jest tutaj też były problemy, pojawiały się problemy, natomiast całe szczęście udało nam się świetnie zmieścić właśnie i jest nasz prysznic 80, który, zobaczcie, świetnie się sprawdza. Świetnie się sprawdza, dlatego że jest sporo miejsca, deszczownica. Fajne miejsce, dlatego że z tej strony możemy bezpośrednio, tutaj nie mamy wystających tak zwanych ani z jednej, ani z drugiej strony, to jest praktycznie taka niewystająca listwa, także może się wydawać, ale nic to nie wystaje, także można bez problemu umyć, przetrzeć i nie zostawia się żadnych tutaj śladów, plam po kamieniu.
Mhm. Mhm. Czyli łatwe w utrzymaniu.
Bardzo łatwe w utrzymaniu, dokładnie.
Dokładnie, dokładnie. Nic się tutaj nie rozwali. No i przede wszystkim te płytki, które też byliśmy wybierać, no świetnie się komponują, plus te czarne elementy, no robi to świetny efekt, zwłaszcza to oświetlenie, jeszcze tutaj lampa, no jest naprawdę rewelacyjnie.
Dokładnie. Tak. Mhm.
Oczywiście tutaj mamy praleczkę, tutaj też były pewne komplikacje, tutaj szafka robiona ręcznie, można powiedzieć, nie dało się na wymiar.
Pralka. Dokładnie. <laughs> Tak. Staraliśmy się właśnie tutaj, żeby właśnie takie zmieścić się w naszym budżecie, dlatego udało nam się fajnie zrobić, tak jak właśnie Tomek powiedziałeś, nie przez stolarza, tylko właśnie przez naszą złotą rączkę, która nam również robiła tutaj.
Mhm. Właśnie, tutaj muszę też powiedzieć, że całość, jeżeli chodzi o płytki, plus montaż, plus właśnie ta szafeczka, wykonywał to Krzysztof, tutaj macie do niego wizytówkę.
Mhm.
Jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony jako wykonawcy, więc też chętnie go polecę, możecie do niego dzwonić. Naprawdę fajny człowiek, dobry fachowiec i za dobre pieniądze robi świetną robotę, więc warto polecać dobrych ludzi.
Zgadza się, to
Dobrze, to przejdziemy sobie tutaj i na zakończenie to, co tygryski lubią najbardziej, czyli finanse. Finansowo mieliśmy się zmieścić w około 40-45 tysiącach złotych, jeżeli chodzi o remont generalny. Wyszło nieco więcej, około 50-55 tysięcy, ale po prostu wszystko zdrożało.
Mhm.
W tym roku dosłownie wszystko zdrożało i nadal drożeje i podejrzewam, że drożeć będzie nadal, jako że pieniążki cały czas są drukowane, inflacja cały czas jest rozpędzona na maksa, zresztą mamy największą inflację w Unii Europejskiej, są to oficjalne dane.
Tak. Mhm.
No ale to już pomijmy tutaj politykowanie i całą ekonomię. Całość wyniosła około 270 tysięcy złotych jako kawalerka w Poznaniu, już gotowa pod wynajem, pod klucz.
Pod klucz.
Także takie są ceny, takie są realia. Oczywiście można było pewnie gdzieś tam jeszcze przyoszczędzić, ale pewnie w dłuższej perspektywie.
Czy można było przeoszczędzić? Właśnie też się zastanawiałam nad tym, czy mogłam gdzieniegdzie przeoszczędzić.
Mhm.
I szczerze powiedziawszy, porównując to do innych kawalerek, czy mikrokawalerek, czy innych mieszkań, które wcześniej też robiłam również pod wynajem, to przyznam szczerze, że zawsze starałam się trzymać w jednych widełkach, nie wykraczać poza nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I również było w tym wypadku tak samo. Dlatego tutaj też mogę powiedzieć, że z pewnością nie przekroczyliśmy budżetu, jeśli chodzi o dodatki.
Mhm.
Dlatego dodatki, które wydają się być naprawdę niektóre no, na drogie, można było znaleźć naprawdę w bardzo korzystnej cenie.
Mhm. Mhm. Znaczy tutaj też chodzi o to, żeby ta jakość była na tyle dobra, żeby to przetrwało lata, a nie żeby zaraz się rozwalało, więc też nie można po taniości wszystkiego robić, więc myślę, że tutaj jest dobry kompromis ta cena jakość.
Także tak, tak, dokładnie tak, tak. Oczywiście, tak. To jest zdecydowanie tak. Bardziej mówię o dodatkach, w takiej zasadzie właśnie jak czy właśnie obrazy, czy jakieś właśnie zegary, dodatki.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi faktycznie o takie rzeczy jak narożnik, czy krzesła, biurko, czy właśnie kuchnia, no to tutaj staraliśmy się brać jakość, ale jak i również cenę.
Mhm. Mhm.
Te dwa czynniki, które żeby były istotne, ponieważ to są na lata rzeczy. Dodatki, jak mówiłam wcześniej, możemy wymieniać i nie będzie nam żal wymienić czegoś, co kosztowało 40-50 zł za kilka lat, prawda?
Mhm. Dokładnie. Słuchajcie, jeżeli chcecie Żeby Wasze mieszkanie tak właśnie wyglądało, bardzo serdecznie, z całego serducha polecam tą oto panią Nina. Powiedz, bardzo ważna sprawa, czy jesteś wolna? Nie, to źle zabrzmiało.
<laughs>
<laughs> Bo to wiemy, że pierścionek masz na ręce.
Niekoniecznie.
Chodzi o sprawy zawodowe tylko i wyłącznie.
Jak najbardziej.
Czy masz teraz miejsce na nowych klientów?
Jak najbardziej. Aktualnie prowadzę również innych klientów, to są mieszkania prywatne, jak i również na wynajem, natomiast jak najbardziej zapraszam, na pewno tutaj dla każdego termin znajdę i zarezerwuję.
Tutaj jest strona. Jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękuję.
<laughs> Zapraszam. Ja również dziękuję.
Troszkę kłopotów. Byłem kłopotliwym klientem, tak nie?
Absolutnie nie. Właśnie też chciałam powiedzieć kilka słów, jak tak mogę. Bardzo dobrze mi się, słuchajcie, z Tomkiem współpracowało, bo Tomek jest bardzo osobą otwartą, elastyczną na to, żeby móc ewentualnie coś wprowadzić nowego, jakieś zmiany, które oczywiście były na etapie projektu, już w trakcie projektu, czy nawet w trakcie wykonania były. I Tomek nie miał żadnego problemu, żeby co nieco pozmieniać, tak aby to było funkcjonalne, no i też żeby gdzieś tam ten aspekt wizualny też był potrzebny, bo jak wiemy, mężczyźni czasami nie zawsze jakby przykładają tego uwagę, ale tak, dokładnie.
Ale to była kwestia zaufania też, bo ci po prostu zaufałem i myślę, że warto było, bo efekt jest super.
I bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo zdecydowanie bez konfliktu. <laughs>
Więc jeżeli Wam się, drodzy widzowie, podobał Wam się ten materiał, proszę zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bardzo dziękuję, pozdrawiam, cześć.
Cześć.